Dzień dobry, dzień dobry. Patrzcie, patrzcie, gdzie my tu jesteśmy. Kto to jest? Kto to jest? Kto to jest? Olsikowa! Jesteśmy w Warszawie z Bubusiem. Bubuś się tam myje.
Może, możesz tam zajrzeć, śmiało. Pokaż widzom. Soczyste kąski.
Golas. Nie, lepiej nie oglądajcie, będziecie mieli koszmary w nocy. No i ja później nie mogę spać.
A faktycznie mówiłaś, że masz problemy ze spaniem, teraz już wiem czemu.
No, <laughs> bo widzę Krystiana i mam później koszmary, nie mogę spać. No. Tutaj Olsikowa nam robi spaghetti.
Nie, nie, to jest mięcho, będziemy jeść same mięcho. Dokładnie tak. Ja cię oszukałam, nie będzie spaghetti, tylko mięcho.
No ja wiem, że nie oszukała, ponieważ tutaj jest makaron. Niełatwo mi oszukać, jestem spostrzegawcza.
Ach. A więc nie taka blondynka.
Nie taka blondynka, jaką pomalowali. <laughs> Hello ladies and gentlemen, dzisiaj tutaj spotykamy Z łobuzami.
Z łobuzami.
Hej łobuzy. Hej, hej łobuzy. Z windy.
A tutaj bubuś taki.
Szczęśliwy.
Z boku. Tak machnął. Zostawiliśmy go z boku.
No i teraz idziemy na parapetówkę do Oleski, poznam bardzo...
Będzie się działo.
Będzie się działo, poznam dużo fajnych ludzi, więc jestem podekscytowana.
Dzień dobry. A gdzie ja jestem?
Jak się pani nazywa?
Cześć, jestem Olga, jestem anonimowym youtubolikiem.
Alkoholikiem.
To po dzisiejszej imprezie będę alkoholikiem.
Proszę, to mój bimber. Skacz, skacz, skacz. Co robisz?
No z piętnastego piętra to można wejść tam?
Ja tutaj patrzę, czy jak spadnę, to coś mi się stanie.
Ale ładnie mi...
Nie, wyjdziesz z tego szwanku. Ale to na prywatne.
A tu jest jakieś?
Tak, Ginny, dajesz.
Będziesz mi nagrywać, ja skuszę całe życie.
No oby.
No nie, no mówiłam.
No ale to, to przeze mnie, no. Dobra, się ładnie tak, tak, tak.
Jej, GoPro.
Odzwyczaiłaś się.
Nie, no okej, okej, okej. Dokładnie.
Chyba wygrałem. A możemy sobie po ulicy chodzić.
To jest rzadki bardzo, e, taki, e, rzadka okazja, żeby na samym środku Nowego Świata sobie chodzić środkiem.
Patrz, tam. No, jesteśmy napchani teraz, bo pyszne sushi. A jak chcecie zobaczyć, jakie sushi, to musicie wejść na Instagrama, bo zapomniałam nagrać. Sorry. <laughs> Mój pierwszy raz.
<laughs> Jak super to wygląda. A tu nagrywamy często na tej kanapie.
Mhm. No tą kanapę znam.
Uuu. O, tu wszystkie najważniejsze. A to, to Marko, tak? Widzę komputerki. Ale fajnie. O, tutaj. Co tutaj robi? <laughs> Jakie zdjęcie. Bus. Artystyk.
To taka wielka Olga tutaj na ścianie, ja się dzióbkuje tu. Tu Ojciec z drugiej strony.
Tu nie ma, tu nie ma dzióbkowania.
Nie. A to Dariusz, zobacz, jaki wesoły się do mnie uśmiecha, wszyscy się śmieją.
O, połączeni razem.
Zuza. Zuza, Zuza wstała.
Sławna czerwona kuchnia. Gamerski pokój.
Tutaj mieszka babka.
Mhm.
Nie?
O, no i te, te, te komiksy są fajne. O, to tu nic nie widać. Ej. Ja mam gorzej, ja mam lewą ręką. Tutaj się dzieją cuda.
Prostuję.
Oho, pełno strojów.
No. Na tym się wiesza chyba lampę, nie? Ten, e, kamerę.
O ja.
Żeby ci nie latała.
A. No. Powiem ci, że ja się ten, no powiem ci tak, Monika, ja wiem, ja Ja dzisiaj się no.
No ładnie. Ale jak oni to łączą wszystko ze sobą? Przebijają?
No właśnie, idealne, takie fajne, zwijające.
Jak oni, jak oni to łączą, to to się przecina. A, i oni tak się rozbijają jakby.
Jak ci smakuje, Bubuś? Gicior, nie?
Mm. Dobre jest.
No i pa... Pa tu.
Zmieściło się to.
Półtora jest. No już rozumiem.
You say I don't care enough about our money.